Przypominamy, że te święta upamiętniają życie Jezusa Chrystusa, Jego narodziny, ale także Jego życie, Jego śmierć i to, co się stało na krzyżu podczas Jego śmierci. A stało się mianowicie to. Nastąpiła wymiana krzyżowa. Twoje winy zabrał On, a swoją miłość wlał w ciebie. Nastąpiła taka zamiana, więc ty w te święta przelej swoją miłość na swoich bliskich, na swoich sąsiadów, a najlepiej na swoich wrogów, jak prosił o to Jezus Chrystus. Miłujcie nieprzyjaciół swoich, bo każdy potrafi kochać tego, kto jest mu bliski, swojego syna, swoją matkę, swoją żonę. Ale spróbujcie okazać miłość wrogowi, komuś, kto jest tobie nieprzychylny. To już jest trudniejsze, ale można, bo Jezus umarł za każdego, za dobrego i za złego. A pamiętajcie, że umarł za winy wszystkich ludzi, bo nie ma człowieka bez winy. Każdy z nas popełnił kiedykolwiek jakiś grzech, a karą za grzechy jest śmierć. Nieodwołalnie. Bóg, wiedząc o tym, że jest to niewykonalne dla człowieka, posłał swojego Syna. Do ciebie należy tylko uwierzyć w to, zaakceptować ten fakt. I dalej żyć przez życie w taki sposób, jaki pokazuje nam Chrystus. Jaki możesz dojrzeć na kartach Biblii. Ponieważ Bóg zostawił nam wskazówkę, jak mamy żyć, czego mamy się trzymać. Zostawił nam wskazówkę, zostawił nam drogowskaz. Słowo Boże. Czytajcie Biblię każdego dnia. Uświęcajcie się, pamiętajcie o Chrystusie. Nie zapominajcie o tym, że to życie kiedyś się skończy tutaj na ziemi. I co będzie później. Nie bójcie się tego, co będzie później, bo jeśli przyjęliście Chrystusa, a czytacie Biblię, to wiecie, albo dowiecie się, że nie ma kary dla sprawiedliwych. Sąd jest dla winnych, a winny jest ten, który nie przyjął Chrystusa. Czyli jeżeli ty zdecydowałeś się przyjąć Chrystusa do swojego serca, przyjąć Jego ofiarę jako fakt, jesteś zbawioną osobą. Uwierz w to, a będziesz zbawiony. Ponieważ Chrystus powiedział, że ktokolwiek w sercu swoim uwierzy, a ustami wyzna, będzie zbawiony. Choćby i umarł, będzie żył wiecznie. A to wszystko zrobił z miłości do nas. Kochani, te święta są po to, żeby obdarowywać się prezentami, żeby spędzić czas razem, ale też, żeby nawzajem wylewać na siebie miłość. Pamiętajcie o tym. Ja wiem, spotkacie się z rodziną, spotkacie się ze znajomymi, będziecie chcieli posiedzieć, porozmawiać. Niektórzy sięgną po alkohol, ale pamiętajcie, że jest jeszcze ktoś taki jak Jezus Chrystus i to Jego święto właśnie dzisiaj upamiętamy. Błogosławimy was, kochani. Błogosławimy wasze życie, błogosławimy wasze domy. Modlimy się o mądrość dla każdego, dla każdej osoby. Modlimy się o Bożą mądrość, nie ludzką. Bo ludzka może być tylko głupota. Mądrość należy do Boga. Szukajcie tej mądrości każdego dnia. Jeśli się zwrócicie do Boga o pomoc, On zawsze wam pomoże. On pomoże wam tak, jak to jest wam potrzebne, a nie tak, jak wy tego chcecie. Bo tylko Bóg wie, czego najbardziej wam potrzeba. Ale musicie do Niego zawołać.
Bo On jest dżentelmenem, dał wam wolną wolę. Jeżeli wy nie oddacie Mu tej woli z powrotem, to nic się w waszym życiu nie zadzieje. Oddajcie Bogu wolę. On wam dał wolną wolę. Ja pozbyłem się swojej własnej woli. Chcę, żeby to Jego wola rządziła w moim życiu.